Siemaneczko wszystkim, z tej strony wasza ukochana miss Aga i nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś czas temu byłam w hurtowni zabawek. Jestem tutaj ponownie na wielkie zakupy, ale nie będę tych zakupów kupować dzisiaj sobie sama, tylko zakupi mi je Paweł za swoje pieniążki.
Tak, to prawda, ale Agnieszka będzie miała zasłonięte oczy, mam już opaski przygotowane i zaraz będzie tak i na ślepo będziesz musiała wybierać.
Dokładnie tak, ale mam nadzieję, że wybiorę bardzo dużo rzeczy, no bo wiecie, no jak Paweł stawia, to, to będę szaleć.
Zobaczcie, za ile pieniędzy mi Agnieszka musiała kupić rzeczy. Tymczasem przynoszę opaskę.
Ten sklep, w którym dzisiaj nagrywamy, nazywa się Dami. Mieści się on w Gdyni na ulicy Hutniczej. Jeżeli nie macie możliwości, żeby przyjechać do tego sklepu, to możecie zrobić też sobie zakupy w sklepie internetowym. Wrzucam wam link w opis i w przypięty komentarz, a dodatkowo przez tydzień będzie ważny kod rabatowy na dziesięć procent zniżki na produkty nieprzecenione, więc słuchajcie, ceny będą takie. Grażynka się cieszy. Ja już mam opaskę na oczach, nic nie widzę.
A, za to ja widzę i mam tutaj koszyk, ała, który zaraz zapełnimy, bo reguły są... Regu...
Gdzie jest ten koszyk? O, tutaj.
Reguły są następujące. Ten koszyk musi zostać zapełniony aż po brzegi. Agnieszka szybko zmienia biegi. Zaczynajmy!
Wszystkiego, czego dotknę moimi pięknymi dłońmi, to mogę wtedy sobie to włożyć do koszyka, więc muszę uważać, co dotykam, żeby...
To ja muszę uważać, co dotykasz.
A to też prawda, no ale z drugiej strony nie chcę jakichś rzeczy, które są, no wiecie, bezsensowne. Pamiętam...
Ostrożnie.
Tak?
Tak, bo stent rozwalisz. Czekaj, trochę tam, trochę tam.
Aha, okej, tak, to mnie nakierowuj, bo pamiętam, że gdzieś w tą stronę były chyba jakieś lole. Dobrze idę?
Przepraszam. Dobrze idziesz, dobrze idziesz.
Dobrze? Ale już jestem gdzieś, są jakieś zabawki naokoło, czy jeszcze nie?
Tak, już są. Generalnie są po lewej i po prawej.
A. Oje, o, i w coś walnęłam.
Oj, tak, tak, uważaj, co, uważaj czego dotkniesz, dobra? Ja mam naprawdę ograniczony budżet.
Dobra, dobra, to uwaga.
Ja...
Coś, coś...
O tak, tak, prawie kamerzystę dotknęłaś.
<laughs> Ej, słuchajcie, to jest naprawdę ciężko.
Kamerę chcesz, Aga, kupić?
Gdzie tutaj coś jest? Jest tu coś jeszcze nie ma.
A weź koszykiem dopchaj. Oj, oj.
I czemu tak daleko? Ojej, a jak daleko?
Prawie cały stand przewróciłaś.
To gdzie ja jestem?
No w alejce, w środku alejki jesteś, w samym środku, tak.
Naprawdę? Co tutaj jest?
No róg, weź, bo rozwalisz, uspokój się. Weź zadzwoń po policję, Adrian. Nie, nie wal w to.
No dobra, to może na drugą stronę, bo ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Możemy nagrywać, nie rozwalać sklep, Aga.
Gdzie to są jakieś produkty?
No są, są. O, o, jest, jest pierwszy,
O!
Co to jest?
pierwszy produkt.
Słuchajcie, to jest jakaś lalka? Wydaje mi się, że to jest jakaś lalka, ale nie jestem... Gdzie jest koszyk?
Widzowie zliczą ci punkty, ile, ile odgadłaś.
O nie! Słuchajcie, jeżeli będziecie chcieli kolejny taki filmik, jak Aga rozwala koszykiem regały, to zostawcie... Ile Paweł łapek w górę?
Ja nie jestem tutaj z tyłu, jestem z tobą teraz.
Aha, ty musisz dawać znaki jakimś głosem.
Ja uważam, że trzydzieści tysięcy łapek w górę.
O, tak! Tak, trzydzieści tysięcy. Dobra, bo ja się tu zablokowałam. Paweł, musisz mi pomóc, bo ja naprawdę...
Do tyłu, do tyłu.
O!
Dotknęłam, dotknęłam.
Dotknęłaś.
Dotknęłam. Czy to są L P S-y?
Powinnaś zgadnąć, co to jest.
To co, czekajcie, ja pamiętam, bo teraz jak tu przychodziłam, to tu były L P S-y, a oj, znowu coś dotknęłam. O nie, bo to muszę
No.
Ale, ale chyba nie można było dwóch tych samych.
uważać.
Pewnie, że można. Kto powiedział, że nie można?
No właśnie, trudno, Paweł będzie stawiał.
Czemu się cofasz? Hej, hej, spokojnie, spokojnie.
A, a tutaj nie ma gdzieś lolów przypadkiem?
Nie, kawałek dalej.
Czyli dalej jednak?
Tak, jednak dalej. Oj! Oh my god, muszę posprzątać! Aga!
W sumie, w sumie Aga nigdy orientacji w grach nie miała.
Znowu coś.
Dobra, idź prosto, dobra?
Teraz prosto?
Prosto. Teraz prosto. I na prawo teraz skręć, na prawo teraz skręć.
Okej.
Dobra, prosto, prosto, prosto.
Tu, tak?
Tak, prosto.
Tak?
Dobra, mhm.
Dobrze?
Tak.
I co, coś tu mam? Gdzieś z jakiejś strony?
Mm, tak, teraz masz też... Nie, całego standu nie można kupić.
Ale to to, dotknęłam, nie wiem co to jest.
Dobra, dobra, to jedno możesz.
Coś tu mam. Coś tu jest fajnego. A o, co tu jest?
Nie.
Co to jest?
No i znowu dotknęłaś, Agnieszka!
Co to jest takie duże?
Nie rób, to jest cały stand wystawowy.
Aha. Aha, ale tu dotknęłam.
Tak.
O, jakaś kulka, ale nie wiem co to jest.
Do przodu, napieraj do przodu.
Dobra, to może teraz coś niżej spróbuję. O, coś dotknęłam, ale to...
Regał.
O, tu mam! Co to jest? <laughs>
No nie, <laughs> dowiesz się w swoim czasie.
Ej, to jest, powiem wam, jest żera ciekawość, bo ja bym chciała już wiedzieć.
Stój, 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 czekaj. Może chwyć koszyk trochę, żebyś...
Co? Dobra, bo coś czuję, kogoś dotykam.
Dobra. I ja uważam, że jesteś teraz w epickim miejscu, które na pewno ci się spodoba.
Tu? Na lewo?
Yy, nie, na prawo bardziej.
Na prawo?
Tak, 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 tak. Nie, nie, niżej trochę, lepiej niżej. Aha, aha.
A jak mnie, Paweł, nabierasz i to jakiś badziew?
Nie, to jest super sztosik, którego pragniesz po prostu.
Co to jest takie wielkie?
Kurde, Aga, spodoba ci się.
Co? Co? Czy to jest czekolada? <laughs>
Ogromna czekolada.
Ale to mi zajmie miejsce dużo w koszyku, ale chociaż nie, jest chude, to dobra.
Też, mo też można jeść.
Jest chude, oj, oj.
Nie ma układania w koszyku, wrzucasz randomowo.
No czemu nie? Ja sobie układam. Nie wiesz, że ty nie układałeś, to twoja wina, Paweł.
Ja myślę... Nie, nie, nie. Ciuch, ciuch! <laughs> Pamiętasz, co to jest?
A tu jest Thomas the Train? Tak?
Nie! To jest pociąg... <laughs> Jezus.
Co to jest za pociąg? I co, tu już chyba się skończyły, tak? Regały?
Poczekaj, poczekaj, bo wyjdziesz ze, ze sklepu zaraz, naprawdę.
<laughs> Aż tak daleko cofnąć?
Cofnij, cofnij. Zapraszam, tak, cofaj, cofaj.
I gdzie mam coś, gdzieś coś fajnego?
Stój.
Tu? Tu?
Tutaj, to jest taki reg... Dobra, dotknięte.
Dotkłam. O, jakaś buteleczka! To tu są fajne rzeczy, to ja sobie wezmę coś jeszcze.
Ej, dwie dotknęłaś rzeczy, spokojnie.
A to nie był stand?
Nie, to nie był stand tym razem. Bierz to teraz, to też dot- to dotknęłaś, to dotknęłaś.
Które to było? To? Dobra, chyba mi starczy z tego regału.
Ale mi nie starczy, chyba zaraz wiesz czego, nie?
<laughs> Dobra, idziemy dalej.
Tak, idziemy dalej.
Jak tu iść?
Ale może, może czekaj, bo...
No, no, na, ja nie wiem gdzie idę.
bo stój, stój, bo, bo kucyka potrącisz, naprawdę, on będzie smutny.
O nie, a mogę go kupić?
Nie, <laughs> jest, jest jak dwa koszyki. Czekaj, wyprostuj, wyprostuj, wyprostuj.
Ja się boję strasznie.
Dobra, i teraz prosto. Totalnie prosto, okej.
O, o. Ja się w ogóle, słuchajcie, ja idę jakbym, jakbym miała takie miękkie nogi, tak dziwnie mi jest, bo się boję stawiać kroki w ogóle, nie? Nie mogę iść tak sztywno.
Widać, czekaj.
Co, już coś fajne rzeczy są? Mogę dotykać?
Tak, na, na prawo.
Mogę dotykać?
Tak, na prawo. Jeszcze przed tobą trochę.
Oj!
Weź, bo rozwalisz sobie buzię. O, o, o. Jedno. Hej.
No jedno, jedno, jedno dotkłam.
O, ale fajnie wybrałaś.
Co to jest?
Kurde, Aga, Jezu, też, je, Aga, bierzemy to, dawaj.
Tak?
Bierz to.
Ale kolejne też brać?
Nie, nie, już, już wystarczy ci.
Tak, dobra, okej. Nie mam zielonego pojęcia, co to...
Tutaj przed tobą jest fajna rzecz jeszcze.
To jest jakiś dywan!
Przed, przed tobą jest fajna rzecz.
Tu jest jakiś dywan.
To u góry tylko jest, u góry. Słuchaj, ty mi pomogłaś, ja ci też pomogę.
Dobra.
Rozpędź się teraz trochę, rozpędź się. Ja ci powiem stop, rozpędź się.
Nie!
Rozpędź, rozpędź.
Nie!
W lewo, w lewo, rozpędź się.
Aaaa!
W lewo, w lewo.
Nie ufam! Gdzie jest lewo?
Tu. I stój. I teraz wyżej.
I co?
Chyba trochę wyżej. Wyżej, trochę w prawo, trochę, może w prawo? Może trochę w prawo?
O co?
O.
Tak? Paweł mi pewnie jakieś kity wciska.
Nie, nie, serio.
To jest pewnie jakaś teczka tylko.
Ale słuchajcie, będziemy sprawdzali potem, bo nie wiem, co na pierwsze dotknęła, czy lewe, czy prawe. Zobaczymy to potem na podglądzie, na końcu.
A co to tak ważne jest?
No wiesz, zależy dla kogo, nie?
Ej!
Nie no, w sumie to wzięła co pierwsze chyba się liczy.
No chyba tak, no, bo tam to myślałam, że jest ściana w ogóle, nie?
No.
Dobra, okej.
Więc...
Jak złapała, to się liczy, no.
No.
Teraz totalnie prosto. Wprost?
To idę. Sialala, jestem na zakupach, tak jak gdyby nigdy nic, jakbym sobie szła normalnie, rozwalam coś po drodze.
No, pra prawie rozwaliasz cały rząd samochodzików wyścigowych. Zapraszamy.
O, idę za twoim głosem.
Tak, tutaj jestem. Oj, ej, spokojnie.
<laughs> Zmasowany atak na Pawła. Dobra, i co?
Stop.
Stop.
Teraz.
Jak widzicie, ten sklep jest bardzo duży i tu jest ciężko się odnaleźć.
Teraz w twoje prawo, dobra. Ej, a czemu ja trzymam koszyk? <laughs>
Nie wiem, trzymaj, ja już go nigdy nie odnajdę i wtedy nie będziesz chciał mi kupować tych rzeczy. O, Boże.
Trochę wyżej.
Nie, bo ty mi pewnie ściemniasz, to ja wezmę z dołu. Co to?
<laughs>
Co?
To se wzięłaś na pewno, Aga.
<laughs> Jest jakaś walizka.
To chyba dla Adriana kupiłaś.
No właśnie, to są pewnie jakieś narzędzie, nie? Tak mi się wydaje. Jakaś wiertarka albo coś takiego.
Dla taty prezent.
<laughs> W końcu mam wiertarkę.
Rzucaj to tutaj, chodź. Oj, przepraszam, trochę cię najechałem na ciebie.
Jeżeli to jest wiertarka, ale tak strzelam. Gdzie jest koszyk?
Tutaj, to, tutaj jest koszyk.
O. Jadę!
Ej, ej, ej.
Co? Źle jadę?
Nie, dobrze, bardzo dobrze.
Tak?
Tak.
Wow. Powiem wam, ten koszyk dużo pomaga, bo ja się wtedy aż tak nie boję, bo w razie czego ten koszyk pierwszy coś walnie, a nie ja, nie?
A potem wszystkie zabawki, które są na regale.
W ogóle czegoś nie ciągnę tutaj za sobą tym koszykiem?
Nie, nie.
Tak się mi wydaje.
Po trawie jedziesz.
Potrafię, aha. Adrian, bracie, może mi pomożesz, bo, bo ty nic nie kupujesz, tylko nagrywasz, to powiedz mi góra, dół, prawo, lewo, co bym chciała tutaj?
Tak w lewo na pewno, na pewno w lewo, słuchaj.
W lewo?
Ta.
No?
No, no teraz lewą ręką jakbyś tak walnęła prosto, to będziesz miała.
Z pięści.
Tak?
Na pełnej.
O.
Co to jest? Ojej, jakie duże, zajmie mi dużo miejsca w koszyku.
No trudno.
O nie, gdzie jest mój koszyk? Zgubiłem.
Prawie nie masz miejsca w koszyku.
No nieprawda, ja tu jeszcze wcisnę. Patrzcie, ja tu tak zrobię taką budowlę, także zaraz jak w Minecrafcie ułożę sobie tutaj tak naokoło i będę mieć więcej miejsca.
Przed, przed tobą jest jeszcze jedna rzecz do kompletu, która ci się przyda. Dosłownie jak rękę wyciągniesz.
Tak?
Tak.
Paweł, co mi dałeś? <laughs> Jeszcze się w banie, ty co mi dałeś miał?
Łapka w górę, za to się należy, łapka w górę, naprawdę. Oh my god, możesz teraz latać i szybciej zdobywać przedmioty, dawaj.
Zapowiedź...
Nie, bo się boję.
A gdzie mój pojazd?
Zapowiedź nowego Harry'ego Pottera.
Ostatnia część. Za to uderzenie miotłą Agnieszce należy się teraz jeden punkt ratunkowy. Pan...
Tak, bo ja bardzo chcę świnkę Peppę i Paweł musi mi pomóc do niej dotrzeć, bo tutaj są fajne, oryginalne świnie, a nie jak w Chińczykach jakieś, wiecie, z krzywymi ryjami.
Przygotowałeś? Dobra, masz teraz wielkie po prawej po prostu pole do popisu.
Co?
Wybierz co chcesz, z dołu, z góry, obojętnie. Mamy zwycięzcę.
Więcej świni? Boże, Aga.
Chcesz założyć hodowlę?
<laughs> Szkodowle prosiaków.
Co ona robi, Adrian?
Słuchaj, Paweł, jak stawiasz, to kupuję.
No puść, puść, jest okej.
Nie spadnie? Bo jak wypadnie, to już wiecie.
Miotła, miotła trzyma wszystko.
Miotła trzyma, a widzicie?
Miotła trzyma wszystko.
Główka pracuje jak ułożyć, wiecie, matematyka i Google, co tu walę?
No, do przodu, do przodu.
Aha, aha, jeszcze, oj, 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 oj.
Myślałem, że rozwalisz cały stand. Chciałem cię ten zbejtować troszkę.
Chyba wiecie co? Chyba jak zobaczę, że my tak rozwalamy, to już chyba nie pozwolą nam kolejnym razem <laughs> nagrać. Oj, co, co, na co?
Uważaj. Prosto? Nie, prosto, teraz jest okej.
Okej.
Na lewo, na lewo bardziej, na lewo.
A gdzie jest lewo? A tu.
Nie, drugie lewo.
To prawo! A tu jest lewo!
Prawo. Twoje prawo, moje lewo. I teraz ostrożnie, żebyś...
Oj, coś tu mam już.
Teraz ostrożnie musisz.
Ojej, ja! Coś roz...
Matko jedyna.
Co to jest? O Jezus Marii, a to pod...
Ale super!
O!
To chciałaś mieć.
To jest krowa?
Dinozaur, Aga, to jest dinozaur.
Nieprawda, to jest krowa! U ciebie był
To czarne bydle.
Dobra, no dobra, dobra, nie udało mi się cię nabrać, nie?
dinozaur, a u mnie...
Aga jest naprawdę czujna.
Co to jest?
Chyba nie do końca czujna.
<laughs> Czy to jest misiu? Słuchajcie, otrzyma się! <laughs> Haha, jedziemy dalej, kupujemy.
Nie pociągnie długo, coś czuję.
To jest oszustwo, nie trzyma się dalej, nie wierzę w to.
Miotła wszystko trzyma.
Widzicie, ta miotła, Paweł mi ją dołożył niby, że nie, że miała być zła, a tu proszę, proszę, jednak jest dobra.
Aga, no, no po lewej masz dobrą rzecz, naprawdę.
O tak, jeszcze kawałek. W lewo.
Tu jest koń wielki, ja go znam! Ale gdzieś tu coś jeszcze jest do kupienia, czy tutaj jest ten? Co to jest? Domek!
O, a to mogę kupić?
Eee, chyba nie, to jest
Nie wiem.
To jest chyba wystawa.
wystawa. Odkładaj to na miejsce.
To, wysta to wystawa.
No dobra. Oj.
Oj, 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 oj.
Co ja rozwaliłam?
Stój!
Nie dotykać tego?
Nie, absolutnie nie.
Nie.
Matko, prawie drugie. Idź do przodu. Idź, bo broisz.
O, coś mam.
Co tam wyciągnąłeś z salady?
Już nigdy nie będziemy mogli tutaj nagrać nic.
Oj, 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 oj.
I teraz prosto. Ale w lewo, nie.
Ojej, same drogie rzeczy zwalasz, Aga.
Ja się nie pisałem na takie coś. Miało być... Miało być ostrożnie.
Słuchajcie, musi, musicie do tego sklepu tutaj przyjść, bo tutaj wtedy jak kupicie te produkty, to wiecie, one są naznaczone przeze mnie, nie?
Przez, przez Miss Agę.
Przez Misagę, nie dotknięte. Zium! A coś tu są rzeczy jakieś?
Tak, wyżej.
O! Wszystko zwaliłaś przy okazji, ale jest dobrze, masz.
Nie, Aga, masz już pełen koszyk. Kończymy to, naprawdę. Kończymy to.
No dobra.
Masz już pełen koszyk.
Niech będzie.
Zaczynasz już wariować.
Ale patrz, jeszcze by się coś zmieściło. O!
<laughs> O Boże święty! Nie zmieścisz tego.
Nie.
Zmieści się!
Nie.
Tak!
Jak dojedziesz tym do kasy, to bierzemy.
Słuchaj, ten koszyk
O!
O nie!
zabieramy.
Nie, ja to podniosę! Nie wcześniej, że zabrałeś!
No dobra, trzymaj, oddaję. Jak położysz, to to możesz to wziąć, ale jak nie, to nie. Przysięgam, musisz to zmieścić.
O!
Tak średnio bym powiedział.
Uwaga, uwaga, otwieram oczy i patrzę, co wybrałam. Magiczna kareta! Mmm, uuu, to pasuje mi do opaski.
Nie wiem, jak ty to zmieściłaś na tym koszyku, ale myślałem, że się nie uda, nie?
To, to, to tak leżało tutaj naprawdę?
Nie, to, to położyłem, bo ci spadło, ale to sama ułożyłaś, tego misia.
Jestem mistrzem! Czy to jest pralka?
Piękna pralka!
Adrian, będziemy prali! Łapki w górę! Kto pamięta, jak byliśmy w innym sklepie i tam też była taka pralka i było fajna zabawa. Jeszcze maszyna do szycia, zawsze chciałam mieć maszynę. Świnia Pepe! Ale tylko jedna?
Jak jedna? Co ty?
A, jedna!
Wzięłaś dwie aż nawet.
A to co to niby jest? Pierwszy raz coś takiego widzę. To jest jakiś domek, klasa, zjeżdżalnia?
I jakieś wisiorki?
Nie, jakieś wisiorki? Pierwszy raz coś takiego widzę.
No teraz, teraz będziesz się tym bawiła, nie?
Okej, będę się bawić po nocy, nie?
Teraz się będziesz tym bawiła.
Razem z moją pralką. Co ja, co to jest?
To jest, to jest hicior, słuchaj, Aga, ty wzięłaś ręką, wszystkie figurki wywaliłaś stąd i wzięłaś samo pudełko.
Tak, wywaliłaś wszystko, wysypałaś.
To...
Uuu, jakiś wielki zestaw num nomsów. To mi się podoba, jest okej. O, jaka wielka czarna krowa.
Nie dałaś się nabrać.
To jest taki jakiś byk czy coś takiego.
Czarne bydle. <laughs> Nic nie powiem.
O, dinozaury! A, to bardzo dobrze, będziemy kopać, ale Paweł wybrał sobie na swoim filmiku większy zestaw, więc...
Ja mówiłem, że sprawdźmy na filmie, co pierwsze dotknęłaś, bo ja nie byłem pewien.
No... No, no trudno, no już to wzięłam. A, a to, czy to jest...
Adrian zadecydował.
To nie jest wiertarka!
To, było, to była twoja wiertarka. No.
A wy tak cicho siedzieliście, ja byłam pewna, że to jest wiertarka. To jest jakiś samochód?
Co to w ogóle jest? Co to jest? Jakieś żołnierzyki?
Są mali żołnierze.
Mali żołnierze w samochodziku jakby.
No.
Bajkę ostatnio też nagrywałam, ale tu widzę jest większy zestaw, zresztą większe laleczki.
To było to, co mówiłem, że powinnaś zgadnąć.
Zno... No jasne, jak po takim czymś miałam coś zgadnąć.
Nie, nie wiem.
Zobaczcie, znowu kolejne num nomsy. Ja nie wiem, ile ja ich wzięłam, jakaś napalona na nie jestem. I jeszcze kolejna Polly Pocket, ale dobrze, że to nie te zestawy, które już mam, więc jest spoczko. Serio? Wzięłam Pocahontas?
To było pierwsze, co wzięła.
Tak, pierwsza chyba, no.
Ej, fajna jest!
Pierwsza lalka.
Fajna Pocahontas!
Wygląda
Świetna miotła, w ogóle co w sklepie z zabawkami robi miotła? A bo to dla dzieci jest miotła!
No tak, taka, taka o.
Wygląda.
A, obstawiajcie w komentarzach, jaki wyjdzie rachunek, bo zaraz pójdziemy do kasy i sprawdzimy. To ja się tak domyślałam, że to jest ten wielki zestaw pisaków. No to słuchajcie, jak nieraz w filmach marudziłam, że nie mam pisaków, no to słuchajcie, teraz to już jest koniec. My Little Pony osiołek. Znowu Polly Pocket? Nie, to mam już!
No niestety.
No nie, i tu ostatnia rzecz. O, Little Pet Shop mały. Paweł, szykuj pieniążki, dużo pieniędzy, bo obstawiam, że wyjdzie, wyjdzie tysiąc dwieście.
Nie. Nie. Myśleliśmy um...
I jak tam Paweł?
Aga.
I jak tam Paweł?
Aga, nie wiem jak to zrobiłaś, ale zgadłaś prawie idealnie.
Naprawdę? Ja! tysiąc sto pięćdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt jeden groszy!
Mieliśmy wypchać koszyk, a nie upakować jeszcze drugą górę tutaj na tym koszyku.
Ach! No, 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 słuchaj, słuchaj.
Będzie dogrywka za to, będzie dogrywka, zobaczysz. Zobaczcie, ile u mnie wyniósł paragon, podpowiem wam, że troszeczkę mniej, ale będzie dogrywka.
Ja z zakupów jestem mega zadowolona, Paweł chyba tak średnio, no ale to wiecie, nie mój problem. No i pamiętajcie, żeby zostawiać subskrypcje, łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!